Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, kolejny odcinek z FC Mobile 24. W poniedziałek już będą totsy, więc od razu sobie zaczniemy z totsami. A tu mam już Star Pass ukończony. A w dzisiejszym odcinku zagramy w UEFA Champions League. Jak widzicie, grałem RC Lens na Barcelonę w finale na profesjonalnym. Ale my zaczniemy na World Class i weźmiemy sobie Napoli na początek. Oczywiście dwa mecze na odcinek. Zaczynamy. Na początku mecz z Madrytem. RC Lens udało mi się wyjść nawet z pierwszego miejsca. Ale teraz zaczynamy mecz na Real Madryt. Czy wyjdziemy z tego meczu zwycięsko, to zobaczymy. Już Osimhen. Osimhen. 1-0. Czwarta minuta. Zobaczymy, czy uda nam się dojść do finału. Politano. Alaba nie może dogonić. Niestety, Kepa na posterunku. Czy mi się uda strzelić jeszcze jednego gola i wybronić bramki przed Realem Madryt? Okej, żółta dla Osimhena za tamten faul. Anguissa. Czy będzie? Nie ma. Obok.
Ale ja bym wolał w Madrycie, żeby bronił Lunin. Ale zabrali Kwaradonie piłkę. W ostatnim momencie. Di Lorenzo do Politano. Politano wrzuca pole karne. Osimhen nie ma, zablokowane. Zajmujemy piłkę pod naszym polem karnym. Osimhen. Wódka. Ale za słaba. Ale jeszcze mamy piłkę. Koniec pierwszej połowy. Faul. Złe podanie Ongiza. Di Lorenzo. Czy będzie chociaż jeden strzał Madrytu na naszą bramkę? Vinicius kontra Politano. Osimhen. Niestety traci piłkę. Politano. Politano kontra Mendy. Faul. Simeone wchodzi i wchodzi Modric. Nie ma. Słupek. Ja, ale fart. Fart Realu Madryt. Di Lorenzo. Politano niedokładnie.
Brawo. Rrahmani broni naszej bramki. Podanie do Politano. Nie ma. Pięknie. I wygrywamy z Madrytem 1-0 w pierwszym meczu. A rewanż w piątej kolejce. Tylko jestem ciekaw, czy mnie wywali, czy nie. Ale nie wywali, to super. 0 strzałów Real Madryt. Zdominowałem grę. Union? Union Berlin wygrywa ze Bragą. I my oczywiście też z Bragą teraz zagramy. Czyli w kolejnym odcinku zagramy ze Berlinem i z Bragą. Czy wyjdziemy zwycięsko z tego meczu? Zieliński. Niestety. Zieliński przy piłce. Podanie do Politano niedokładnie. Di Lorenzo. Czy przejmie piłkę? Nie ma. Nie ma gola. Politano biegnie prawą flanką. Faul. Osimhen.
Osimhen. Pole karne. 1-0. 36 minuta. Zieliński przy piłce. Zieliński. Do Osimhena. Osimhen nie ma. Mogłem jednak nie podawać. Osimhen otoczony był. Dobra, do przerwy 1-0. Zobaczymy, jak pójdzie w drugiej połowie. Kvaradona 2-0. 51 minuta. Oczywiście w komentarzach możecie pisać, jaki ma być kolejny klub, z którym zagram. Znaczy, którym będę grał. Bo mamy już prawie maj, a ten sezon nie wiem, kiedy się zakończy. Ale pewnie na przełomie września lub października. Politano. Strzał lewą nogą. 3-0. 68 minuta. Zrobimy zmiany od razu. Za Zielińskiego i za Ongiza też. Przejmujemy piłkę. Politano do Zielińskiego. Zieliński wrzuca pole karne. Nie ma. Gol! Kvaradona. 82 minuta. I od razu zmiany.
Faul. Czy Osimhen? Nie, Simone to był. Koniec. Wygrywamy 4-0, czyli mamy 5-0 bilans. I kolejny mecz z Unionem. Kolejny tak, mecz z Bragą będziemy mieli. Dobra, i to byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam was i do zobaczenia już w kolejnym. Cześć.